Ktoś ma te setki tysięcy złotych, nie wiadomo skąd, czy pożyczył, czy swoich oszczędności, to niech się wybierze nawet, nie wiem, autobusem czy z sąsiadem samochodem, pojechać do siedziby firmy, zobaczyć, gdzie ta firma stacjonuje. Jeżeli nie ma siedziby firmy, to niech przyjdzie do takiego kantoru naszego, czy innych miejsc, które stacjonarnie działają, zapytać. No my za to nie bierzemy pieniędzy, tak? Więc kurczę, trochę wyobraźni tym ludziom brakuje moim zdaniem.
Mhm.
No.
No faktycznie, bo tak sobie patrzę, przeciętny powiedzmy Polak idący oglądać samochód, który chce kupić używany, on ten samochód prześwietli we wszystkich możliwych skanerach, <laughs> kurde, pojedzie do 3 stacji kontroli pojazdów, przebada go i sprawdzi jeszcze papiery 5 razy przed podpisaniem umowy. I czasem są to samochody za powiedzmy 20-30 tysięcy złotych, a tutaj mamy do czynienia z sytuacjami, gdzie ludzie pakują 100, 200 i więcej tysięcy złotych w coś, co w ogóle jest no, totalnie niesprawdzone, nie?
Tak. Tak.
Czyli co? No ale to chciwość. Wydaje mi się, że to chyba jest to, co ty powiedziałeś, że to jest po prostu chciwość. Włącza nam się chciwość, klapki na oczy i nie widzimy tych flag ostrzegawczych.
Tak, chciwość i naiwność, bo to, co robią świetnie ci wszyscy skamerzy, to oni też budują relacje. Zresztą inaczej, dobra, będę się trzymał tej platformy.
Mhm.
To jest tak, że wiesz, że jak się opiekun przyczepi do ciebie, czy na przykład do twojej mamy by się przyczepił, to on by codziennie dzwonił do niej i pytał, jak się czujesz, co dzisiaj robisz, wiesz, buduje taką relację przyjaciela, nie?
Mhm.
I później, wiesz, tu wrzuć 100 złotych, później widzisz, kurczę, z tych 100 złotych zrobiło ci się 500, mogło, jakbyś od razu wrzuciła 10 tysięcy, to byś już miała, nie wiem, 50 tysięcy, nie?
Mhm. Mhm.
I tak to działa.